Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Jesteśmy w Wiedniu drugi dzień i tutaj, tak jak mówiłem wczoraj, nasza pierwsza atrakcja to będzie e, Muzeum Freuda. Niestety przeczytałem, że jest zamknięty, główny oddział jest w jakimś to innym miejscu, na tej samej ulicy. Może trochę okrojony, ale wciąż wydaje mi się, że warto to zobaczyć, a przynajmniej dla mnie to jest gratka. Dlatego i tak tam idziemy a i pokażę Wam, co tam było na wystawie. E, widzieliście Muzeum Freuda zaliczone. Mogłoby być bardziej interaktywne, ale wciąż dało, dało takie, można było bliżej poznać Zygmunta. Em, też z tej strony, że kolekcjonował różne starożytne rzeczy. E, wiecie, fascynowały go starożytne cywilizacje e, i wbrew pozorom tak się często odrzuca pracę Zygmunta, jako że nastąpił ten rozłam z Jungiem i przez to tak jakby wasze bardziej mnie ciągnęło do Junga, także teraz też być może przydałoby się sprawdzić pracę Freuda, szczególnie tę jego pierwszą pracę o interpretacji snów, która można powiedzieć, że rozpoczęła całą, całą psychoanalizę w formie, w jakiej, w jakiej ją znamy. E, także coś więcej dla mnie do myślenia, a teraz jesteśmy przed e, kościołem gotyckim tutaj, który przypomina mi trochę Sagradę de Familię z Barcelony, ale nią nie jest. Jest w budowie, raczej tam nie wejdziemy, e, dlatego chwilę tutaj popodziwiamy go i bierzemy się na jakieś e, wiedeńskie słodkości, no bo tego jeszcze żeśmy nie zasmakowali w tym mieście. Österreich. Pokażę wam, co będzie wtedy. Czas na wypadnięcie z ketozy, moi drodzy. Jesteśmy na placu Marii Teresy. Tutaj mamy dwa bliźniacze budynki, jeden za mną, drugi przed nami. W obu są obecnie muzea. Powiem wam trochę, co teraz czuję, zwiedzając ten Wiedeń, tę, tą stolicę Austrii, z niemiecka Österreich. <clears throat> Przede wszystkim czuć tą dawną mocarstwowość, czuć to bogactwo, ten splendor. Bardzo piękne, monumentalne budynki, pełno pomników.
Cóż, robi wrażenie. Gdybym był jeszcze jakimś geekiem historycznym, to pewnie byłbym tutaj bardzo tą spuścizną podekscytowany, ale że nie jestem, no to często już gdy widzę kolejny pomnik Franciszka Józefa lub kolejną fajną rzeźbę, to cóż, przymykam oko. Nie jest to coś, co mnie fascynuje, ale potrafię docenić, potrafię docenić to, tą, tą wielkość, która, która wciąż, którą wciąż tu czuć. Myślę, że najbardziej ją poczujemy w tym zamku cesarza, do którego pójdziemy jutro najprawdopodobniej. Dzisiaj zostały nam jeszcze, zostało nam jeszcze kilka atrakcji w centrum. Dzisiaj też zerwałem z ketozą, w sumie wczoraj też już zerwałem z ketozą w jednym posiłku, dzisiaj znowu. Nie czuję spadku energii, nie czuję na razie spadku mentalnej siły. <laughs> No ale zaplanowałem sobie, że cóż, jestem tu w tym Wiedniu, nie będę przecież jadł wursta bez chleba i nie będę jadł tutaj tego słynnego ciasta czekoladowego bez cukru i bez czekolady, no bo nie da się tak po prostu. Także e, zobaczymy, jak szybko uda mi się wrócić do, z powrotem do tego jedzenia niskowęglowodanowego po powrocie. Tutaj oczywiście nie, nie przeholowywuję, trzymam się w ryzach jeden, maks dwa posiłki z węglami dziennie. No ale trzeba, trzeba, bo jednak żeby tego Wiednia doświadczyć też wszystkimi zmysłami, trzeba użyć też smaku. A propos zmysłów, jeszcze tutaj chwilę będziemy się szlajać po centrum, a później odwiedzamy Muzeum Dźwięku, które jest ponoć bardzo ciekawe i które pozwala doświadczyć dźwięku w trochę inny sposób niż do tej pory. Także to nas czeka. Widzimy się wtedy.
Gelernt.
No, Może to połączone.
Mozart vom Bratscht spielen, dann noch im Orchester, das ist eine Leistung, weil er diese Sub Subskriptionskonzerte gemacht. Das heißt, er hat einen großen Saal gemietet und dann eben die, ähm, also die Karten ähm, verkaufen lassen. Erst wenn das alles organisiert war, er hat das Orchester organisiert und natürlich die Komposition geschrieben. Und da hat er wirklich gut verdient. Also er war nicht so arm, er war immer so.
Twarda końcówka.
Naja, ich sage, es ist ja nichts umsonst, dass, dass ihr zwei zueinander, zueinander gefunden haben, ist ja hat das anders.
Wenn du mich hin und wieder mitnimmst,
Wow, właśnie wyszliśmy z Muzeum Dźwięku. Niesamowicie dużo kontentu tam, powiem wam, że aż się zdziwiłem, bo trochę się zmęczyliśmy. Ileż, ileż można słuchać Straussa, Beethovena, e, Mozarta i całego, całej reszty tego gangu tutejszego wielkich muzyków, wielkich artystów. E, kilka ciekawych, interaktywnych tam zabawek było. No, generalnie polecam zwiedzić to muzeum, wejść tam, zarezerwować sobie ze trzy godzinki e, spokojnie na taką zabawę. No a teraz widzicie, już ciemno, jest już ciemno, wszystko jedno, jak mówił e, Piotr Kupicha, dlatego idziemy zobaczyć jeszcze jakieś budki z jedzeniem, może jeszcze raz przerwać jakąś ketozę mm, jakimś delikatnym e, mięskiem z bułą, albo kto wie z czym, jeszcze zobaczymy. E, No i będziemy się brać do domu, bo trzeba odpocząć, trzeba vloga skleić i trzeba się przygotować na kolejny dzień. A co się będzie działo jutro, zapytacie? Ha! Odpowiem wam właśnie teraz, że jutro idziemy do pałacu w Schönbrunn, czyli tam, gdzie mieszkał sobie Franciszek Józef swego czasu. E, może go kojarzycie z butelki Żywiec Zdrój. To właśnie ten człowiek. Wielki człowiek, wielka postać tutaj. Zobaczymy się wtedy. Pozdrawiam i dziękuję za oglądanie.